Cześć, zaczynamy kolejny odcinek z typu Q and A, tym razem e, redakcja informacyjno-publicystyczna, czyli Newsroom. E, zaczynamy kolejny odcinek, ale też zaczynamy rekrutację, choćby też do naszej e, redakcji. E, no i jesteśmy właśnie tutaj po to w trójkę, e, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania. Ale zanim pytania, to się przedstawimy. E, ja jestem Kuba Husarz.
Ja jestem Ada Wrona.
Ja jestem Mateusz Rabiega i razem tworzymy niejako trzon redakcji Newsroomu w Radiu Luz.
Oj, tak.
E, dobra, to może nie przedłużajmy, przechodzimy do pierwszego pytania.
Pierwsze pytanie brzmi, gdzie jest budynek C osiem, czyli siedziba naszego radia? Budynek C osiem znajduje się na kampusie Politechniki Wrocławskiej pomiędzy Polinką a budynkiem zwanym Serowcem.
Tak, i w tym budynku mieści się nasza redakcja i z nią wiąże się następne pytanie. Czy praca w redakcji informacyjnej to tylko stanowiska za mikrofonem i czy jeśli nie mam idealnej dykcji, to mogę się zgłosić? Praca w redakcji to nie tylko czytanie newsów do kartki, to jest praca na ulicach, bieganie za ludźmi w celu nagrania sondy, to jest
Sondy są bardzo ciekawe, rozmowy są bardzo ciekawe, także e, szczególnie polecam e,
tak, to jest
<laughs> Sądzę.
te, ten fach.
jeżdżenie po urzędach, po organizacjach, po prostu nagrywanie rozmów z ciekawymi osobami, ale również prowadzenie własnych audycji, prowadzenie pro- programów popołudniowych, wydawanie całych newsów, to jest także realizacja i montaż.
Tak jest, możemy się nauczyć tutaj takiego fachu rzetelnego rzeczywiście, jeśli chodzi o dziennikarstwo. E, i, I to jest właśnie kolejny plus, dlaczego warto do nas przyjść. E, warto też przyjść choćby dlatego, że co roku e, kilka osób, e, że tak powiem, wybija się troszeczkę na luzie, traktuje luz jako e, trampolinę i trafia do tych takich e, dość, bym powiedział, wyższych, do
No takie chyba czołowych radio,
Tak.
czołowych, tak, do czołowych e, stacji komercyjno-radiowych.
czołowych stacji.
E, co jeszcze dlatego powiem? Powiem też to, e,
Szkolenia
Tak, szereg szkoleń.
szkolenia, tak jest, szkolenia, szkolenia z dykcji, szkolenia z emisji głosu, z realizacji, e, z montażu, tak jak
Z montażu.
z reporterki są tutaj, zaglądają do nas już utytułowani i tacy wetera, weterani dziennikarstwa.
wspominaliśmy. Weterani dziennikarstwa i nauczą naprawdę e, tych podstaw e, od A do Z.
Tak.
E,
Tak, nas i, i ciebie, jeżeli zechcesz się tutaj z, z nami zjawić i zarekrutować.
Wydaje mi się też, że Newsroom jest takim miejscem, gdzie możemy też poszerzać naszą zajawkę. E, dlaczego? Dlatego właśnie, że Newsroom nie zamyka się na jedną, na jedną opcję. E, staramy się działać w miarę uniwersalnie i na, na różne e, tematy. Nie, nie, nie skupiamy się tylko na sporcie, nie skupiamy się tylko na e, jakichś tam tematach społecznych, ale też choćby wkraczamy w kulturę. Także z każdej strony rzeczywiście e, staramy się działać i się nie ograniczamy, tak? Także jeśli masz jakąś zajawkę, bez problemu zgłaszaj się do Radia Luz, do redakcji informacyjno-publicystycznej. Na pewno Cię przyjmiemy z otwartymi rękoma i, e, no i będziesz mógł działać u nas, tak? I się rozwijać.
Tak, każdy z nas może dołączyć, prawda, Ada?
Tak, nie ma górnej granicy wiekowej. Jeżeli masz zajawkę na radio, jesteś pełen pomysłów i y, masz po prostu pasję, To zapraszamy do siebie, bo nadajesz się idealnie.
Pa- Pan, panuje tutaj luźna atmosfera, trochę lubimy pośmieszkować, e, lubimy sobie mm, ze sobą spędzić czas, tak?
<laughs>
Bo to też chodzi o to, żeby, żeby jednak e, ten newsroom to nie była tylko, to nie był tylko zlepek takich osób, a jednak e, jedna wielka rodzina.
Tak.
I właśnie dlatego zapraszamy Ciebie do tej rodziny, żebyś do nas dołączył i, i bawił się z nami dobrze, tak?
Tak, rekrutuj się do Radia Luz i tyle. I nie mam
Widzimy się.
Zapraszamy.
więcej nic do powiedzenia.
Do zobaczenia, cześć!
Do zobaczenia.
Pa.
Akademickie Radio Luz.